Jak i kiedy sadzić cebulę przed zimą? Porady ogrodników. Cebulę można sadzić jesienią. Najlepiej zrobić to 10-12 dni przed nadejściem stabilnych mrozów, kiedy temperatura gleby spadnie do 5 stopni. Roślina powinna mieć czas na wyhodowanie korzeni przed zimnem, ale nie należy dopuszczać do pojawienia się pędów. W przeciwnym razie wypuści szczypior i umrze z mrozu. Przed sadzeniem jesienią gleba musi być wcześniej starannie przygotowana. Dobre zbiory będą na luźnych, żyznych glebach. Należy pamiętać o dokarmianiu. Podczas kopania należy dodać humus, a przed sadzeniem posypać glebę popiołem drzewnym. Różnica między tym sadzeniem a sadzeniem wiosennym polega na tym, że cebulki nie powinny być moczone. Ponadto doświadczeni ogrodnicy odradzają odcinanie szyjki cebulki, ponieważ mogą gnić. Lepiej sadzić głębiej. Głębokość sadzenia powinna wynosić od 2 do 4 cm. W takim przypadku szyjka powinna znajdować się 2 cm poniżej poziomu gleby. Należy również pamiętać o płodozmianie. Do późnego sadzenia cebuli idealne są grządki ogrodowe, na których wcześniej uprawiano pomidory, ogórki, groszek, fasolę i wszelkie zboża.